Monikę poznaliśmy w 7. edycji kultowego programu TVP Rolnik szuka żony. Przeszła ona ostatnimi czasy zabieg usuwania zęba mądrości ósemki, ale to był dopiero początek, gdyż zabieg ten dziwnym trafem połączył się z atakiem wyrostka robaczkowego, z czym dzielna kobieta chciała poradzić sobie sama na własną rękę w domu. Na szczęście jednak trafiła ona w porę do szpitala. Na szczęście, ponieważ wyrostek robaczkowy potrafi wyrządzić wiele szkód w organizmie, a nie usunięty w porę może prowadzić nawet do śmierci. Jak mówi sama Monika na swoim profilu instagramowym, szwy w buzi, szwy na brzuchu. Mam nadzieję, że już niedługo zapomnę o tym strasznym tygodniu. Nieszczęścia chodzą parami. Oby sierpień był łaskawszy. Patrząc na przejścia pani Moniki, zdecydowanie życzymy milszego miesiąca niż ten, który już za nami. A w tym odcinku to tyle. Dzięki za odtworzenie i zapraszam Cię do moich przyszłych i poprzednich odcinków.